Haribol, Radhe, Radhe. Yy, jesteśmy teraz w Tirupati. Jesteśmy teraz w Tirupati. Tutaj e, w świątyni Padmavati. No, zerwaliśmy się dzisiaj prawie w pół do czwartej, żeby w ogóle po prostu wszystkie sprawy tutaj pozałatwiać związane z wejściami do różnych świątyń. E, żeby nawet wejść do innej świątyni, do której wybieramy się o godzinie dwunastej, to nawet musieliśmy odciski palców nam nawet nam zebrano elektronicznie oraz zrobiono każdemu zdjęcie. Także trochę to trwało, godziny dwunastej tam się wybieramy. E, tutaj byliśmy gdzieś koło godziny szóstej rano, od godziny siódmej było wejście. Ta świątynia nazywa się świątynia Padmavati. Są tam także bóstwa Kryszny, Balaramy, także po prostu no, niesamowite przeżycie. Oczywiście do środka nie można wnosić ani kamer, ani żadnych aparatów. No tutaj wszystko trzeba po prostu zostawiać, także tak to wygląda. Także jak widać za nami naprawdę piękna yy, świątynia, yy, po prostu rewelacja, niesamowity klimat. Także zapraszamy. Jeszcze zrobię, żeby było widać trochę górę, bo góry nie widać. O tak. O tutaj. Także jak ktoś chce zobaczyć Krysznę osobiście, to zapraszamy właśnie do Indii, do Tirupati, do Udupi, do tak wielu miejsc, gdzie właśnie Kriszna jest dalej po prostu wielbiony, jest obecny osobiście. No ponieważ Kriszna wybrał właśnie tutaj te miejsca jako właśnie po prostu swoje stolice, jako miejsca, w których po prostu chce być przez cały po prostu czas. Do, do, do zobaczenia, Haribol. Radhe, Radhe.